Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Denkujemy numer 10. Słuchajcie, wzięłam sobie pod uwagę jeden komentarz, żebym zrobiła makijaż w niebieskościach. Tak, zrobimy dzisiaj makijaż w niebieskościach. Mam tutaj taką fajną paletę z myszką Miki. Ja już chyba ją używałam kiedyś, ale no wiecie, jak to jest. Aha, w ogóle to jakieś muszki mi latają. Znaczy tak wiecie, jakieś takie muszki, muchy, czy co to są za stworzonka. No ale nieważne. I mam taką paletkę właśnie w niebieskościach. Ja zapomniałam o niej, bo szukałam takiej zupełnie innej, a patrzę, mówię, kuźwa, ja mam paletkę z niebieskościami z myszka Miki. Więc weźmiemy sobie tą na tapetę. To jest paletka z Essence? Z Essence, tak. Essence Mickey and Friends. Taka fajna paleteczka. Wiem, że jest kilka tych rodzajów, chyba że są jakieś pomarańcze i róże. Ja akurat miałam to szczęście. Mi się ogólnie nie jest środek, tylko to opakowanie podoba, nie? Tam <laughs> cienie jak cienie. Mniej ważne. Pieski są obydwa, więc prawdopodobnie jeszcze jeden zaraz tutaj przyjdzie. Ja sobie już dałam bazę na powieki tą z Glam Shopu oczywiście. Ja ją tutaj trzymam, dlatego wiecie, tak na stojąco, bo chcę widzieć, czy coś w ogóle z niej spłynie jeszcze tam na dół, bo jeżeli tak, to by było dobrze. No i damy sobie jeszcze bazę od razu na twarz. Brwi mam zrobione cieniami do brwi z Revolution. Buzię mam umytą, wypielęgnowaną i tyle. Dobra. Pędzelki też tu jakieś mam. Nie wiem, czy nie nakleję sobie tasiemki, ale chyba nie. Chyba nie będzie mi to potrzebne. Wezmę sobie tutaj lustereczko. Przepraszam za te zdrobnienia. <laughs> Samej mnie niekiedy to denerwuje u kogoś, jak mówi ktoś za dużo zdrobniale, ale widzę, że dzisiaj mam jakąś fazę na zdrobniale mówić. O. Przygotujcie sobie coś do picia, do jedzonka, bo nie wiem, ile to będzie trwało, nie wiem, jak tam <laughs> się posunę z tym filmem. Ogólnie ta paleta jest fajna, ona ma tutaj raz, dwa, trzy, cztery maty, a reszta to są błyski. To jest akurat troszkę dla mnie minus, bo ja ogólnie lubię błyski, ale lubię mieć kilka konkretnych, a nie jak są na przykład jest, tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jest błysków, wiecie, o co chodzi. Że mogło być mniej tych błysków, mogło być więcej matów, więcej tych niebieskości, ale jeżeli nie umieli wymyśleć, to się zadowolę tym, co jest. Dobra. Słuchajcie, postanowiłam, że zrobimy sobie coś takiego, że później jeszcze damy ten brokacik z Gen Z z Bell na środek, a tutaj po boku, znaczy w kąciku i tu wyciągniemy kreskę niebieską. Dobra, zaczniemy sobie tutaj takiego cienia Blue Sky. Dobra, zobacz, mam nadzieję, że to nie jest ten pędzel, który jest brudny, bo ja mam dwa te same i <laughs> wiecie, jak to jest? Fatalnie. O, ciekawe, czy one w ogóle działają, te cienie, bo jak nie będą działać, to będziemy musieli się innymi paletami posługiwać dodatkowo. Chyba że wezmę mniejszy pędzelek i tak bardziej precyzyjnie to nałożę. Dobra, wzięłam precyzyjniejszy, już sobie tutaj nałożyłam. Bardzo delikatny ten cień. Tak po prostu, tak bym sobie tylko zaznaczyła tą powiekę. O, ten cień będzie do zaznaczenia powieki. No dawno nie używałam tej paletki. Mam ją już dosyć długo, bo chyba jak pojechałam za granicę, no. Ej, ja mam nadzieję, że muzyki nie słychać. Poszłam wyłączyć te radio, bo nie byłam pewna. Niby nie było słychać w tym poprzednim klipie, no ale różnie to bywa. YouTube wyłapie to, co będzie chciał. <laughs> I będzie psypał. O, coś takiego. W ogóle mam jeszcze trochę rzęsy pomalowane, to jest z dzisiaj, bo no nie ukrywam, ale nagrywam to późno, wieczorem. A musiałam, wiecie, wyjść wcześniej i nie miałam czasu na nagrywki, a teraz jak już mam czas, <laughs> to tylko umyłam buzię, wiecie, tak troszeczkę zmyłam resztki makijażu poprzedniego, co miałam na sobie. No i tyle. <laughs> No, bo ogólnie teraz już w miarę na bieżąco nagrywam te filmiki. I mam nadzieję, że będzie ok. Coś takiego. Kurczę, zawsze ta jedna strona musi źle wychodzić, nie? Tutaj tak w miarę ok. Nie wiem czemu. Weźmiemy sobie jeszcze ten taki większy.
O. Ten sobie zostawię jako takie rozcieranie. Myślę, że możemy posłużyć się innymi niebieskościami z innych palet. I mówię tu o Morphe. O tej z Morphe James Charles. O, bo tutaj są niebieskości. Tutaj jest taki ładny, taki ładny, <laughs> ładny, ładny. I sobie go wezmę. Ten właśnie tutaj. To jest była bardzo, bardzo, <laughs> bardzo popularna paleta. Tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o te palety od Morphe'ego i Jamesa. O. O, i mogłam tym zacząć, tak mi się wydaje. Że nawet jak przykryję ten cień z tej palety, to nic się nie stanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak, nagrywam. <laughs> Myślałam, że nie nagrywam. Dobra, troszkę tam podczyściłam gdzieniegdzie patyczkiem do uszu. <laughs> Chciałam powiedzieć do higieny, ale no, do uszu. I słuchajcie, no myślę, że nawet jest ok. Jeszcze bym troszeczkę tutaj, tu bym potrzebowała troszkę tego jeszcze właśnie cienia. Wiecie, cienie Morphe'ego są dosyć takie mocne, nie? Nie jest to w sumie teraz, tak szczerze mówiąc, po tych tam 2 latach, jak mam jedną i tą drugą i trzecią, bo mam 3 od Morphe'ego, to nie są paletki, które muszę mieć, co nie? Fajnie, że są, chociaż wiem, że nasz polski rynek, na przykład Glam Shop, ma perfekcyjne cienie, jeżeli chodzi o kolory. Na przykład, wiecie, no samo to, że ja mam to wrzosowisko, mam właśnie, mam wrzosowisko, mam burgundy, tu jakiś muszka lata. I jeszcze mam jedną kwitnącą wiśnię, czy coś, czy wiśnia w czekoladzie, coś takiego. No i wiśnia w czekoladzie, tak. I powiem wam, to są dobre cienie, chociaż tam nie są jakoś mega kolorowe. Albo też zamiast tego są tańsze opcje, na przykład Revolution. Revolution też ma bardzo fajną ofertę tych kolorowych cieni. Może nie są one aż tak, wiecie, jakoś napigmentowane, ale też są ok. Sorry, że tak ślinię, ale śliną najlepiej wszystko ściągnąć, a nie tam jakimś tym płynem. <laughs> No, dobra.
Tak, tak, niech tak już to zostanie, nie będziemy tu już nic kombinować. Damy sobie coś jasnego. I wiecie co? Spróbuję z tym białym coś pokombinować, żeby tutaj na środek dać, a potem damy, ale dosłownie delikatnie tego białego, nie za dużo, bo ten biały ma nie być jakoś mocno widoczny. Bardziej mi chodziło o tą drobinkę, którą później damy. No ale ten biały chciałabym zobaczyć, jak on jest intensywny, bo tak szczerze mówiąc jeszcze go nie używałam. O, to jest taki puder po prostu jakby biały. No, on by był fajny właśnie do podczyszczania takich make-upów. To nie jest taki biały, biały. Szkoda. Bo wiecie, on będzie fajny w kącik, w sam kącik, żeby wyczyścić jakiś dany make-up, nie? Właśnie taki kolorowy, tylko że inaczej jak się go maluje, a nie tak jak ja mam. Dobra, ja muszę poszukać tego cienia, pyłku. Słuchajcie, <laughs> mam ten pyłek tutaj. Ale wiecie co? Ja nie używam jeszcze tej glitter pasty. Tak się zastanawiałam, jakby tego użyć. Pomyślimy, może coś tutaj też dołożymy z tego niebieskiego. A nie, ja tego nie mogę tak otwierać. Ja zapomniałam, że to jest pyłek. Damy sobie ten pyłek na środek. Boże, to jest takie cudo. No niestety przepadłam. Biorę taki płaski pędzel i tylko z tego wieczka zbieram w dalszym ciągu, bo na tym wieczku jest naprawdę dużo tego brokatu. Kurczę, tylko jak to teraz da, żeby się nie... Żeby nie zniszczyć tego wszystkiego, nie? No, ten pyłek to jest taki fajna sprawa, nie? Taki... Mogłabym, wiem, tutaj zrobimy bardziej. O, troszeczkę najechałam na ten niebieski cień. No, mieni się ładnie. Przeładnie. No, powiem wam, że dołożyłam tak jakby jeszcze odrobinkę więcej. I jest. Dobra, już nie chcę więcej tutaj dokładać, bo Ładnie to wygląda. Na żywo to... Nie wiem, wiecie, ja wiem, że ja telefonem nagrywam i tak dalej, ale telefon jest dobry, bo to jest nie dość, że jakaś tam nowość z poprzedniego roku. To nie jest iPhone, bo na iPhone'a mnie nie stać, ale wiecie, znaczy nie stać, może by mnie stać, ale nie chciałabym mieć iPhone'u, bo mi się nie podobają wizualnie. No ale chyba jest okej. Może zobaczymy pod innym światłem, takim cieplejszym. O, tu mamy chłodny, taki chłodny, chłodny. No tutaj już to wiadomo, brzydko wygląda. <laughs> A tak to jest okej. Mi się podoba. Troszkę jeszcze ciemnego damy. Troszeczkę, minimalnie. Tak kombinuję, kombinuję i zaraz, nie wiem. Tutaj jest taki ciemny. Widzę, że tutaj musiałam też go już używać. Ale idzie tak bardziej na fiolet, ale może będzie ok. Ogólnie ja lubię cienie od tego właśnie Morphe'ego. Tyle tylko, że nie podobają mi się te błyski za bardzo, nie? Te błyski to ma takie sobie. Może na jakieś, wiecie, jakieś tam nie wiem, na jakimś glitterze albo coś takiego, to może tak. Nie wiem. Nie używałam. Znaczy używałam, <laughs> ale nie używałam na żadnym glitterze. O, znaczy na jakimś tam nie, jak to się mówi? Kleju, o. O matko, ale będę cała w brokacie. O nie, patrzcie. Ja tego nie umiem zdrapać. No trudno. Będę miała świecącą twarz. Na dobranoc. Ale nie, no ładnie to wygląda całkiem, całkiem. Na dolną powiekę możemy dać inny kolor. Albo po prostu w brązach posiedzimy w dalszym ciągu. Teraz twarz. Słuchajcie, twarz to niezmiennie damy sobie bazę. Chyba że słuchajcie, jak wiecie, no to w mojej kosmetyczce miesiąca jest ten podkład z Oriflame, to jest ten Giordani Gold Liquid Silk Foundation. I to jest odcień Porcelain i tutaj wam nawet podyktuję numer 32920. Jeżeli jesteście w Oriflame, to powiedzcie swojej konsultantce, czy tam wejdźcie na stronę. Ja muszę tak z pipetki, kurczę. O, dotknęłam twarzy. Ulala. Dobra, trudno. Moja pipetka. O.
Nałożymy sobie go taką minimalną ilość. Nie więcej, nie chcę więcej chyba, bo on jest bardzo fajnie kryjący, nie? I on jest taki naprawdę idealny. Piękny ma zapach. Wiem, że Marzenka właśnie tam sobie go też używała, ostatnio testowała. Ja jestem zakochana w tych podkładach z Oriflame. Noż, znowu? Nie. No, one są naprawdę dobre, te podkłady. I do tych właśnie podkładów wiem, że będę wracać, jak kiedyś będę w Oriflame. Znaczy dalej, bo jestem w Oriflame, tylko nie zamawiam. No. Ale jakby mi się skończyły jakieś tam dane podkłady, no to wtedy bym może, wiecie, wzięła to pod uwagę. Nałożyłam sobie troszkę tutaj na dłoń tego podkładu i wtłoczę taką delikatną ilość na czoło. Chodź tu, malutki. O, ta buzia jest taka gładka. Ona nie jest, wiecie, taka, jak macie podkłady nieraz i się lepią, ona jest taka gładziutka. No. Bardzo przyjemna jest. Lubię ten podkład, bardzo. No właśnie chcę go, jeżeli zużyję, tam mam później dwa podkłady do zużycia, nie? W projekcie Zero. No i myślę, że to będzie jako następny do zużycia, bo trzeba go zużyć. Nie wiem, czy mi pasują te niebieskości, tak teraz myślę. Na zdrówko. Na zdrówko, słodziaku. Maluch kicha na kielicha chyba. No pani nie może pić po... Nie, ja nie mogę pić, wiecie, ja byłam wtedy na tej imprezie, w tej straży. Ja już tak nie mogę. Ja byłam młodsza, to tam też tak ledwo, ledwo. To nie jest dla mnie chyba taka... Wzięłam sobie paletkę That by Chocolate i tutaj ten cień biorę ten trzeci i troszeczkę tutaj go daję na dolną powiekę, żeby za dużo już się nie działo. I teraz tusz do rzęs. Słuchajcie, dam sobie teraz puder. Nie pokażę wam go, bo tutaj mam rozdrobnione, bo jak dzisiaj właśnie się malowałam wcześniej, to porozdrabniałam sobie trochę tego pudru, bo ciężko się go wydobywa z tych boków, a wiem, że tak mi się lepiej go używa, nie? Jak jest taki drobniej, tak, znaczy jak jest, no taki sypki.
O, przynajmniej szybciej się go nie no, żartuję. Nie o to mi chodzi, ale <laughs> jest lepiej. Jest lepiej dla mnie, jak ten produkt jest troszeczkę na końcu, jak jest na bokach, rozdrobniony. Ja zawsze tak robię z pudrami. No. No i on, wiem, że ja go zużyję w maju, więc o, widzicie, tutaj już po bokach sobie go troszeczkę rozdrobniłam. Jak już będzie bardzo daleko, no to będzie finito. Znaczy on się sam taki rozkruszy. O. Bardzo mam ubogi zasób słów, nie? Zauważyłam, <laughs> bardzo ubogi. Bo albo mówię spoko, super, fajnie, albo jest dobrze, bardzo dobrze, albo fatalnie. To jest tak ubogi zasób słów, nie? Że te moje y, a, ych, aha, o, mhm. Wiecie, te jąkanie to mnie też u siebie tak denerwuje. Ja wiem, że to was też pewnie denerwuje, ale no. Bronzer ten co zawsze z Revolution. No mi się wydaje, że jakby tutaj do tego oka była jeszcze kreska, może taka delikatna, albo taka granatowa, granatowa, plus rzęsy, to ten makijaż jest ładny. Nawet takie delikatne jakieś kępki, coś takiego, to ten makijaż nie jest taki wcale najgorszy. Nie daję różu. Chcę, żeby to było takie troszkę płaskie, żeby oko bardziej było wybite. Kurczę, no chciałam tej pasty, wiecie, użyć, ale no teraz to już nie mam gdzie, bo zapomniałam o niej. Myślę, że w którymś z odcinków sobie ją użyjemy, bo jestem jej bardzo ciekawa. No i pomadka teraz. Słuchajcie, naprzeklinałam się, nie umiem znaleźć mojej pomadki z Kiko Milano, ale mam tutaj za to pod ręką Sheglam, czyli z Sheina. To jest odcień Milioner. Czy to jest jakiś numer referencyjny, to ja nie wiem, abym wam podała. To jest taki spoko, taki nude.
Taki brązik.
Chociaż przydałoby mi się wypeelingować usta. Słuchajcie, muszę dołożyć odrobinę różu, bo tak patrzę, że teraz to wygląda bardzo blado. Chodź, piesiu. Kurczę, myślałam, że coś nie tak mam z pędzlem, bo tak dziwnie myślałam, że pachnie. A on pachnie, wiecie czym, bo ja myję pędzle szarym mydłem. I on trochę tym szarym mydłem daje.
Ona ta pomadka się tak jakby utlenia, ja już to zauważyłam kilkukrotnie. Chodź tu. No, nie wiem, nie umiem ani jeden wejść, a drugi poszedł z fochem. Dobra. Słuchajcie, myślę, że to jest okej. Nie chcę też żadnego rozświetlacza dawać, bo myślę, że tu nie jest potrzebny. Przy tej ilości brokatu byłoby to passé. Ewentualnie, wiecie co, mam ochotę troszkę sobie psiknąć fikserem, ale kurczę, no ja nie wiem. Dobra, dam tą mgiełkę, którą mam z Ziai. Ona też, no, cześć. Tak troszeczkę. Żeby troszeczkę się mieniła jednak ta twarz, ale nie miała takiego mocnego, no, cóż. Postaram się wam zdjęcie jak zwykle dać. No to oko mi się bardziej podoba niż to, ale wiecie co, ja jestem niedoświadczona, żeby tak malować jakieś tam prawie graficzne <laughs> jakieś kreski. No ale podoba mi się. No bądź co bądź mi się podoba. Ostateczny werdykt z okularami. Dajcie znać, <laughs> co sądzicie. No w okularach to nie widać, ale bez okularów jest okej. Jest okej. Życzę, kochani, wam miłego piątku, bo 10 to jest piątek. <laughs> Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że ten makijaż Eli tobie się podobał, bo to dla ciebie. <laughs> Tak na koniec. Taka mała anegdotka. No. I co? Życzę wam miłego weekendu. Zapraszam was jutro oczywiście. No, jeszcze troszeczkę musicie ze mną wytrzymać, a potem troszeczkę spokoju wam dam i dopiero wrócę do was gdzieś tam w czerwcu. No. Życzę wam miłego dnia. Buziaczki. Pa, pa.